Jak założyć swoją własną kamerę live w serwisie videosteam? Krok pierwszy. Otwórz swoją przeglądarkę internetową i wpisz adres videosteam.pl. Tutaj przejdź do pozycji Zacznij nadawać. Zjedź suwakiem troszkę w dół. Wpisz tytuł swojej transmisji. Ja wpiszę Michał 997. Swój adres e-mail. Jest on konieczny. I tutaj możemy wybrać, czy transmisja będzie publiczna, czyli czy ktoś może ją oglądać, czy tylko osoby, którym podam link. No ja sobie to odznaczę. Kliknę zacznij nadawać i w tej chwili już zacznę nadawać po naciśnięciu tego przycisku zezwól. To już jest moja kamerka. Mogę komuś podać link, żeby ktoś widział moją kamerkę. Mogę ten link skopiować. Mogę wstawić kod HTML do swoją stronę internetową. Albo można zrobić, żeby transmisja została zapamiętana, żeby można było na tę samą transmisję jeszcze kiedyś nadawać. No to wszystko. Na razie. Poradnik został nagrany dla helpbay.org.